Teraz objętości ostrosłupów. Do zadań z, ze stereometrii przydałaby się taka sprawna wartość obliczania funkcji trygonometrycznych, bo sens tych zadań jest taki, że dostaniemy jakieś tam informacje na temat tego ostrosłupa i tam prawdopodobnie pojawią się jakieś trójkąty. No i z tych trójkątów, powiedzmy coś takiego, nie? I z tych trójkątów będziemy sobie rzeźbić, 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 aby dojść do takich wartości jak objętość to jest pole podstawy razy wysokość i to wszystko podzielone przez trzy, czy pomnożone razy jedna trzecia. Czyli właśnie dostając jakąś tam informację, będziemy musieli sobie policzyć to pole podstawy oraz jakoś dojść do tej wysokości, korzystając z tego, że tutaj jest mnóstwo jakichś tam różnych trójkątów, różnych przejść i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy to sobie na przykładach. Zacznijmy od zadanka trzeciego, bo jest chyba najprostsze. Mamy tak, ostrosłup prawidłowy trójkątny, który wygląda tak. O, gdybyście się e, zastanawiali, jak narysować fajny ostrosłup, to tak, narysujcie sobie podstawę, taki, taki pochyły trójkąt. No i teraz tak, e, rysujemy środek, taką antenkę. No i teraz do wierzchołka tej antenki po prostu odcinki e, do wierzchołków podstawy. No i też fajnie, żeby ten bok jakoś nie był na jednej linii z tym środkiem. Tutaj trochę mi się zlało, no bo w tym momencie właśnie się zlewa tak jak tutaj. Także to po prostu wymaga trochę wprawy. No i teraz pewnie część z Was się zastanawia, co to w ogóle jest kąt płaski przy wierzchołku ostrosłupa. Już odpowiadam, to jest dokładnie to. Czyli jak mamy sobie ten trójkącik i to jest ściana boczna, to to jest po prostu ten kąt przy wierzchołku w ścianie bocznej. To jest nasza alfa. No dobra, i mamy jeszcze odległość wierzchołka podstawy od krawędzi bocznej, do której nie należy. Czyli tutaj mamy wierzchołek podstawy. No i teraz ta krawędź boczna należy do tego wierzchołka, znaczy ten wierzchołek należy do tej krawędzi bocznej, ale nie należy na przykład do tej albo do tej. I oznaczamy sobie tutaj, tutaj, żeby wykorzystać jeszcze ten trójkąt z tym zaznaczonym kątem alfa. I teraz rzecz, którą musicie pamiętać, jest taka, że jeżeli szukamy odległości punktu od jakiegoś tam odcinka, to zawsze ta odległość stworzy nam tutaj kąt prosty. Zawsze. I to jest bardzo ważna rzecz, no bo teraz tutaj mamy kącik prosty. No i zauważcie, będzie, pojawiają nam się trójkąty, właśnie to, o czym mówiłem. No i będziemy sobie rzeźbić, żeby dojść do e, długości krawędzi podstawy oraz do wysokości. No dobra, zastanówmy się, co na początku możemy sobie wyrzeźbić. Możemy sobie na przykład e, obliczyć długość krawędzi bocznej, bo w tym oto trójkącie, e, niech to będzie A, tutaj będzie B, tutaj będzie C, tutaj będzie wierzchołek, tutaj będzie jakiś punkt D. No bo mamy tutaj trójkąt A D W, możemy sobie go przerysować. On jest prostokątny, ciach, A D W, no i tutaj jest kąt alfa. No to wiemy, że teraz, e, aha, no oczywiście ta odległość się nazywa D, tak? Czyli mamy to i to i znajdźmy sobie A W.
I to oczywiście będzie, te dwa boki wykorzystujemy w sinusie. Sinus alfa to jest D przez A W. No i mamy z tego, że A W to się równa D razy sinus alfa. Ciach. Mamy już jedną długość. Teraz byśmy chcieli na przykład krawędź podstawy. Fajnie by było, czyli na przykład A B. No i teraz skorzystamy sobie znowu tutaj tego trójkąta, który jest przedzielony tą naszą wysokością. Rozrysujmy sobie to. To jest ściana A B W. A B W. No i teraz to A D to jest taki odcinek D. Tutaj jest kąt prosty, tutaj jest kąt prosty, tutaj jest alfa. No i co możemy jeszcze zauważyć ciekawego? Skoro to jest trójkąt równoramienny, no bo jest to ostrosłup prawidłowy, trójkątny, no to tutaj ten kącik mały to jest alfa drugich. Tutaj jest dziewięćdziesiąt stopni, więc tutaj będzie dziewięćdziesiąt stopni minus alfa drugich. No i teraz, ponieważ znamy D, czyli ten odcinek, mamy kolejny trójkącik, w którym będziemy mogli sobie znaleźć teraz A B. No i zastanówmy się. Ten kąt i ten kąt to też będzie sinus, czyli mamy sinus dziewięćdziesiąt stopni minus alfa drugich, no to będzie mm, przyprostokątna do przeciwprostokątnej, czyli D do A B. Tak? A B jest tutaj przeciwprostokątną w tym momencie. No to A B to się równa D przez sinus dziewięćdziesiąt stopni minus alfa drugich. No i wspomniałem o tym, że fajne, fajnie by było, gdyby e, jak się podchodzi do zadań ze stereometrii, całkiem dobrze miotać trygonometrię, no bo teraz mm, trzeba przekształcić to ze wzoru e, albo ze wzoru na różnicę, co nam trochę zajmie, albo ze wzoru redukcyjnego. No i to będzie trzeba wiedzieć, że jeżeli jest dziewięćdziesiąt stopni, to to można opuścić, ale zamienia się funkcja na kofunkcję. No i teraz jest minus pi drugich, a jest to pierwsza ćwiartka, w której wszystkie są dodatnie. Nie wiem, czy kojarzycie wierszyk. W pierwszej wszystkie dodatnie, w drugiej tylko sinus, bla, bla, bla. Czyli to będzie po prostu cosinus alfa drugich. No i ponieważ znamy alfa, to to są wartości i znamy d, to to są wartości, które znamy, więc A B jest wyznaczone. No dobra, i teraz mamy ostrosłup, znamy już A B. No i teraz policzenie wysokości to powinien być dla Was pikuś. Dlaczego? Tutaj sobie poprowadzamy wysokość. No i zawsze pamiętamy, że ten spodek wysokości, czy tam spadek, spodek, nie wiem, spodek czy spadek wysokości jest zawsze tutaj na tym odcinku, który dzieli się w proporcjach jeden do dwóch. Więc skoro mamy tutaj to jako wysokość trójkąta równo, równoobocznego o długości A B, to możemy sobie to oznaczyć jako tutaj E, czyli C A To jest wysokość trójkąta równoramiennego. No i teraz pamiętamy, że ta wysokość wyraża się takim wzorkiem. H to się równa A pierwiastków z trzech przez dwa. No to teraz C E to się równa bok pierwiastków z trzech przez dwa, a bok jest równy tyle. Czyli D przez cosinus alfa drugich razy pierwiastek z trzech przez dwa. No i do wysokości już nam bardzo niewiele brakuje. Teraz tak, znamy długość krawędzi bocznej, czyli znamy coś takiego. Znamy również to, a wysokość to jest to. Więc skoro ten odcinek, ciach, to są dwie trzecie wysokości podstawy, no to będziemy mieli to i to i stwierdzenie Pitagorasa policzymy sobie wysokość. Czyli teraz niech to będzie jakiś, powiedzmy, W', czyli spadek, e, spadek, <laughs> spadek wierzchołka. W' C to są dwie trzecie tego C E, czyli dwie trzecie razy D pierwiastków z trzech przez cosinus alfa drugich razy dwa, dwójeczki nam się skracają, czyli D pierwiastków z trzech przez trzy cosinus alfa drugich. No dobra, no i mając ten odcinek, teraz policzenie H to już nie będzie żaden problem. Stwierdzenie Pitagorasa mamy, że H do kwadratu to się równa przeciwprostokątna, czyli C W do kwadratu minus W' C do kwadratu. No i pamiętamy, że długość krawędzi u nas to było A W, to jest d sinus do sinus alfa, d sinus alfa kwadrat minus, teraz to do kwadratu, trzy cosinus alfa przez dwa kwadrat. No więc h to jest po prostu pierwiastek z tego wyrażenia. No i tutaj już nic nie, nie będziemy za bardzo kombinować. Piękniejsze to raczej nie będzie. D pierwiastków z trzech przez trzy cosinus alfa drugich. Moglibyśmy wyciągnąć ewentualnie d do kwadratu przed pierwiastek. Prawdopodobnie to z tymi funkcjami trygonometrycznymi też by się mogło zadziać, gdybyśmy wzięli do wspólnego mianownika, ale nie jest to do końca obowiązkowe. No dobra, no i teraz mając wysokość, objętość to jest jedna trzecia razy pole podstawy razy wysokość. Wiemy, że pole podstawy trójkąta równobocznego to jest a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery, gdzie a to jest bok tego trójkąta, czyli jedna trzecia, a bok tego trójkąta e, mamy tutaj, to jest na przykład C W, tak?
I to jest d sinus alfa. Sinus alfa. To do kwadratu oczywiście. Pierwiastków z trzech przez cztery. No i razy tę wysokość, czyli to wyrażenie. No i mnożymy razy wysokość, którą sobie tutaj znaleźliśmy, czyli pierwiastek z d sinus alfa kwadrat minus d pierwiastków z trzech przez sinus, e, nie, przez trzy cosinus alfa drugich. I to całe do kwadratu. I to jest tyle. Takim wzorem wyraża się objętość. Od biedy można by to było jeszcze trochę uprościć, e, ale niech, jak zostanie w takiej formie, to jak najbardziej będzie poprawne. Czyli podsumowując, musimy sobie po prostu wyrzeźbić, dojść krok po kroczku do naszej wysokości, do długości boku. Teraz na samym końcu, znając już długość krawędzi, policzenie wysokości to jest żaden problem. W trójkącie prawidłowym trójkątnym zawsze ten spodek wysokości dzieli nam wysokość na odcinek o proporcjach dwa do jednego, więc ta wysokość podstawy to jest wysokość trójkąta równoramiennego, to nie powinno Wam sprawiać żadnego problemu. Pole podstawy, znając długość boku, to też nie powinien być żaden problem. No i w tym momencie wysokość to jest po prostu kwestia czasu, tak? Tutaj z Pitagorasa tutaj sobie trzeba obliczyć. Natomiast w tym zadaniu najciekawsze było na samym początku, żeby wyznaczyć właśnie długość krawędzi bocznej i długość krawędzi podstawy, korzystając z tego, że tutaj mamy ten cały kąt płaski alfa i tutaj mamy tę, tę, tę odległość z kątem prostym. Zrobiliśmy to w ten sposób, że na początku w tym trójkącie, który powstał, który jest prostokątny, bo jeżeli to jest wysokość, to zawsze tutaj tworzy kąt prosty, znaleźliśmy sobie to z funkcji trygonometrycznych. Później trzeba było zauważyć, że ten kącik tutaj to jest dziewięćdziesiąt stopni minus alfa drugi. No i korzystając z tego, że alfę znamy, obliczyć w tym trójkącie, który też jest prostokątny, długość podstawy, no i reszta to już jest prosta, tak jak mówiliśmy. Kolejne zadanko. W ostrosłupie A B C S podstawa jest trójkątem równobocznym o boku długości A i teraz krawędź A S jest prostopadła do płaszczyzny podstawy, czyli nie jest to typowy ostrosłup, czyli tak. To będzie to nasza wysokość A S, która będzie prostopadła do płaszczyzny podstawy. Tutaj sobie stworzymy nasz trójkąt, który będzie trójkątem równobocznym. I teraz rysuję w ten sposób, żeby ładnie później było widać to, co mamy dane, czyli o, to, co mamy dane, czyli odległość wierzchołka A od ściany B C S. Tutaj jest ta ściana B C S, ciach, ciach, ciach. No i teraz odległość wierzchołka A, no to będzie coś takiego, bum. To możecie sobie, nie wiem, w jakiś sposób wyobrazić po prostu, że to ma być taka najmniejsza odległość. No i teraz Tak jak w tym poprzednim zadaniu mieliśmy taką odległość i musieliśmy dorysować jakieś e, linie, żeby stworzyć trójkąty prostokątne. Tutaj tych linii, które musimy dorysować, będzie nieco więcej. Narysujemy sobie wysokość tej ściany B C S, która jest trójkątem mm, równoramiennym. Tutaj jeszcze sobie narysujemy wysokość podstawy. A wysokość podstawy, a podstawa będzie trójkątem równobocznym. No i ponieważ to jest e, ta odległość A od ściany B C S, tutaj nie będzie jakiś punkcik E, powiedzmy, jest, jest właśnie odległością, no to tutaj muszą być kąty proste, nie ma innej opcji. Czyli widzimy, że powstały nam dwa eleganckie trójkąciki prostokątne. No i teraz co mamy w ogóle dane? Podstawa jest trójkątem równobocznym o boku długości A. I teraz ta odległość jest równa D, no i musimy sobie wyrzeźbić resztę. Pole tego, e, objętość tego ostrosłupa to oczywiście jedna trzecia razy pole podstawy razy H. Teraz wiemy, że pole podstawy trójkąta równobocznego wyraża się wzorem a do kwadratu pierwiastków z trzech przez cztery razy wysokość, gdzie a mamy podane, czyli tak naprawdę obliczenie objętości sprowadza się do znalezienia po prostu wysokości, czyli tej tutaj antenki A S. No i teraz skoro mamy D i skoro mamy A, no to musimy sobie coś wyrzeźbić, tą wysokość z tych oto trójkątów. Teraz fajnie by było znać długość podstawy tego trójkąta równobocznego. Tę długość. Tutaj niech będzie punkcik D. No i teraz sobie znajdziemy, że A D to jest wysokość podstawy, czyli wysokość trójkąta równo, e, <laughs> równobocznego, czyli wyraża się wzorem A pierwiastków z trzech przez dwa. E, no i tyle, no bo bok jest długości A. No i teraz mamy sytuację w trójkącie A D S, mniej więcej taką. Tutaj mamy A, tutaj mamy D, tutaj mamy S. Wiemy, że to jest równe A pierwiastków z trzech przez dwa. Wiemy, że tutaj ta wysokość jest równa D. I tak naprawdę chcemy obliczyć tylko długość tego A S. I teraz mając takie zależności w trójkącie prostokątnym, gdzie, gdzie znamy jeszcze wysokość rzuconą na przeciwprostokątną, to możemy znaleźć ten odcinek A S na naprawdę wiele sposobów, na przykład wykorzystując funkcje trygonometryczne tego kąta alfa, licząc ten mały trójkąt, później ten duży trójkąt. A myślę, że takim najszybszym sposobem będzie obliczenie pola trójkąta A D S na dwa sposoby. Z jednej strony to będzie jedna druga razy A D razy A S, a z drugiej strony pole tego trójkąta, no to będzie policzenie S D czyli D S razy wysokość, czyli D. No i teraz oczywiście D S to jest przeciwprostokątna i żeby nie wprowadzać nowej zmiennej, to wyznaczymy sobie ją stwierdzenie Pitagorasa za pomocą tego i tego, tak? Czyli mamy jedna druga D A razy A S, to się równa pierwiastek z D A do kwadratu plus A S do kwadratu razy D. No i to wszystko możemy sobie podnieść do kwadratu, żeby się pozbyć tego pierwiastka, czyli tutaj będzie jedna czwarta D A kwadrat razy A S kwadrat, to się równa D A kwadrat plus A S kwadrat i to wszystko razy D. Szukamy sobie wysokości, szukamy sobie A S, szukamy tego. Mając równanie takiej postaci, musimy to wyciągnąć przed nawias i to zrobimy w ten sposób, że będzie tak jedna czwarta D A kwadrat razy A S kwadrat i teraz przerzucimy sobie A S kwadrat razy D, o tutaj oczywiście kwadracik zjadłem, czyli minus A S kwadrat razy D. No i po prawej stronie zostanie to, co jest bez A S, czyli po prostu D A kwadrat razy D kwadrat. D A kwadrat razy D kwadrat. No i teraz tak, to A S sobie wyciągamy przed nawias. No i zostanie, yy, i w nawiasie zostanie jedna czwarta D A kwadrat yy, minus D. I to jest równe D A kwadrat razy D kwadrat. No więc stąd A S dzielimy sobie przez to i robimy pierwiastek. To będzie D A do kwadratu razy D do kwadratu przez jedna czwarta D A kwadrat minus D. No i teraz wiemy, że D A to jest po prostu ta wysokość, którą sobie tutaj wyznaczyliśmy. Czyli to będzie pierwiastek z a kwadrat razy trzy czwarte razy d kwadrat przez jedna czwarta razy a kwadrat trzy przez cztery minus d. No i teraz A S to jest nasza wysokość, która już jest jednoznacznie wyznaczona, bo d jest znane i a jest znane, czyli wrzucamy sobie do wzoru na objętość, czyli będzie, że objętość to jest jedna trzecia razy pole podstawy, o, czyli a pierwiastków, a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery razy wysokość, czyli dokładnie razy pierwiastek. I teraz mamy a do kwadratu trzy czwarte a do kwadratu razy d do kwadratu przez a do kwadratu trzy szesnaste a do kwadratu minus d kwadrat. Minus d kwadrat. Tutaj oczywiście wszędzie jest kwadracik przy tym d, nie wiem dlaczego się zgubił. No i teraz to jest ostateczna odpowiedź. Od biedy możemy jeszcze wyciągnąć sobie tutaj a kwadrat d kwadrat spod pierwiastka i zostawić w mianowniku powiedzmy jedna trzecia a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery. Tutaj będzie pierwiastek z trzech przez dwa a razy d. No i w, tutaj dostaniemy coś takiego trzy szesnaste kwadrat minus d kwadrat. I ciach, możemy to zostawić w takiej postaci. Czyli podsumowując, chcemy wyrzeźbić sobie teraz wysokość A S z takiego oto trójkąta. Ten trójkąt warto sobie po prostu przerysować, ponieważ to jest, to A, to D jest znowu odległością, to tutaj będą kąty proste. No i teraz znalezienie wysokości A S to jest zwykła planimetria, tak? Musimy po prostu w tym trójkącie jakoś sobie znaleźć ten bok. Jest na to wiele, wiele sposobów. Możemy sobie na przykład zrobić, że tak, zaznaczyć ten kącik jako alfa, no i sinus tego alfa, no to z małego trójkąta byłoby D do tego. No i teraz w dużym trójkącie to byłby tangens tych dwóch boków, więc trzeba by z sinusa policzyć tangens i z proporcji tego boku do tego boku policzyć właśnie kąt alfa. A możemy zrobić to licząc pole na dwa sposoby. No i mały myk to po prostu, że jeżeli mamy w takim równaniu D A do kwadratu w dwóch miejscach, no to musimy wszystkie wyrazy z D A przenieść na jedną stronę, pozostałe na drugą stronę, wyciągnąć to, a nie, sorry, <laughs> chodzi o S, to A S do kwadratu wyciągnąć przed nawias i w ten sposób podzielić, otrzymując po prostu takie cudo. No, no i znając wysokość, wystarczy po prostu postawić do tego wzoru, bach, mam objętość. No i teraz ostatnie zadanko. W ostrosłupie prawidłowym trójkątnym. Krawędź podstawy ma długość A, ściany boczne są trójkątami ostrokątnymi i miara kąta między sąsiednimi ścianami bocznymi jest równa dwa alfa. Wyznacz objętość tego ostrosłupa. Narysujemy sobie sytuację. Wysokość będzie gdzieś tutaj. Ciach, ciach, trochę mi wysoki wyszedł, ale to dobrze. No i teraz miara kąta między sąsiednimi ścianami bocznymi. Jeżeli wcześniej tego nie zaznaczaliście, to warto to sobie zapamiętać. Musicie dorysować dwa takie, dwie takie nóżki, które będą tutaj się przecinały z tą krawędzią pod kątem prostym oczywiście. Teraz kąt między tymi krawędziami to będzie kąt, który utworzą te dwie nóżki właśnie, ciach tutaj. No i ten kąt tutaj ma miarę dwa alfa. Wiemy jeszcze, że długości krawędzi podstawy mają długość A. No i znów z tego w tym ostrosłupie mamy objętość, która jest równa jedna trzecia razy pole podstawy razy wysokość. Pole podstawy znając A to jest oczywiście a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery, czyli znowu jakoś musimy wyrzeźbić tę wysokość h, która jest tutaj, korzystając z takiego trójkąta. Czyli z tego trójkąta musimy jakoś tutaj po tych trójkącikach wszystkich przejść do wysokości, która jest tutaj.
No i teraz tak, oznaczmy sobie w ogóle ten ostrosłup literkami. Będzie W, wierzchołek, tutaj jakiś punkcik A. No i ten przekrój, który nam tutaj powstał, będzie oczywiście trójkątem równoramiennym. I tutaj nawet nam podpowiedzieli, żeby to podzielić, bo skoro tutaj jest dwa alfa, przerysujemy sobie to, to tutaj mamy dwa alfa, to w każdym takim trójkąciku jest alfa. Tutaj mamy D C, tutaj D, a tutaj C. No i ponieważ powstały nam dwa trójkąciki prostokątne i znamy alfa, no to musimy ją jakoś wykorzystać. I tutaj będzie to całe, to jest A. Znajdziemy sobie po prostu długość, wysokość małe h tego trójkąta. Po co nam będzie ta długość, czyli odcinek D E oczywiście, tak? Po co będzie nam ta długość? W kolejnym kroku weźmiemy sobie trójkąt A D W. Ten oto trójkąt. Przerysujemy go teraz. A D W. Ten trójkąt A D W jest oczywiście przekrojem tego ostrosłupa. Tutaj mamy wysokość. No, trochę mi się krzywo narysowało, niech tutaj będzie W'. No i teraz wiemy, że w trójkącie, że w takim ostrosłupie prawidłowym ta wysokość dzieli nam tę, tę wysokość w podstawie na odcinek o długości dwa do jednego w takich proporcjach, tak? Więc z tego coś będziemy mogli sobie zdziałać. No i co mamy? Odcinek D, D E, który możemy sobie policzyć z tego trójkąta. Zaznaczymy sobie go na czerwono. Tutaj mamy D E. No i teraz tak. Tutaj jest jakaś beta, powiedzmy. Tu są kąty proste, ciach, ciach. Więc skoro tu jest beta, to ten mały kącik to będzie dziewięćdziesiąt stopni minus beta. I skoro w tym dużym trójkącie A W W to jest beta, a to jest kąt prosty, no to tutaj ten mały kącik to jest dziewięćdziesiąt stopni minus beta. Co się okazuje? Że trójkąty A W W' i trójkąt A D E, ponieważ mają te same kąty, to te trójkąty są podobne. I teraz znając E D, będziemy mogli sobie wyznaczyć W W', które jest wysokością. No dobra, no ale zanim to, to jest taki kolejny krok i to jest bardzo, bardzo ważna rzecz, żeby korzystać z takich zależności w trójkącie, no to policzmy sobie w ogóle to E D. Czyli mamy tutaj taki oto trójkąt i teraz wiemy, że to jest A drugich, więc tangens alfa to będzie, to będzie D C.
Ciach, ciach, do wysokości, do D E, czyli to będzie A drugich do tej małej wysokości H. Czyli mała wysokość H, no to sobie zamieniamy, to będzie A przez dwa tangensy alfa. Ciach, czyli to jest wyznaczone nasze E D. E D. W tym trójkącie teraz znajdźmy sobie taką proporcję, żeby móc obliczyć W, W', które jest wysokością. W W' do A W', czyli jedna przyprostokątna, ta dłuższa, do tej krótszej przyprostokątnej, to jest jak w tym trójkącie D E, które obliczyliśmy sobie właśnie, do A E. A E. No i teraz tak, D E mamy, A E możemy sobie policzyć z Pitagorasa tutaj bez żadnego problemu. Teraz A W' to są dwie trzecie odcinka A D, tak, tutaj jest jedna trzecia odcinka A D. To też mamy, więc sobie policzymy po prostu W, W' z tego wszystkiego, czyli będzie tak. W W' to jest D E przez A E razy A W'. No i teraz D E sobie podstawiamy, że to jest A przez dwa tangens alfa. A E, czyli ten odcinek, to będzie pierwiastek z i teraz przeciwprostokątna, czyli to jest, zauważmy, długość podstawy trójkąta równobocznego, czyli A pierwiastków z trzech przez dwa do kwadratu, tak? Odjąć ten odcinek, czyli E D do kwadratu, A przez dwa tangens alfa do kwadratu i to wszystko razy A W', gdzie A W' to są dwie trzecie tej e, długości podstawy, którą tutaj właśnie wzięliśmy, czyli razy dwie trzecie. No i teraz długość podstawy to jest e, A pierwiastków z trzech przez dwa. No dobra, no i teraz W W'. W W' to jest oczywiście wysokość, czyli ostatni pudzelek, który nam brakuje do całości układanki. No więc to H, które tutaj sobie policzyliśmy, ciach, to ten, to ten piękny wzorek sobie wstawiamy tutaj. Wymnażamy, coś to możemy jeszcze uprościć i w ten sposób dostaniemy właśnie objętość. Czyli co z tego zadania wynika tak naprawdę? Co musimy tutaj pamiętać? Po pierwsze, że jeżeli dostaniecie miarę kąta między sąsiednimi ścianami bocznymi, to trzeba dorysować takie dwie nóżki.
I w tym momencie tutaj będą kąty proste i tutaj będzie dwa alfa. Dalej, ponieważ możemy sobie poprowadzić taką prostą, dostaniemy dwa trójkąty prostokątne i tutaj, teraz tutaj będzie alfa, albo gdybyśmy dostali na początku alfa, to by było alfa drugich, więc możemy sobie powyznaczać tutaj na przykład tę wysokość, bo mamy ten odcinek. No i teraz skoro mamy tę wysokość, to bardzo ważna rzecz. Rysujemy sobie trójkąt A D W. Teraz ta wysokość tego trójkąta dzieli trójkąt A D W w ten sposób. Teraz tutaj wykrzyknik. Ważna sprawa, musimy zauważyć, że tutaj powstają nam trójkąty podobne. Możemy jeszcze napisać komentarz, że trójkąty A W W i A D E są podobne, no ponieważ mamy tutaj kąty beta dziewięćdziesiąt stopni minus beta i kąt prosty i tutaj w tym trójkącie dokładnie tak samo. No i teraz układamy sobie proporcje, pamiętając, żeby nic nie pomylić. I wyznaczamy sobie z tego W W', która jest właśnie jedyną rzeczą, której nie znamy i której szukamy, bo D E to jest właśnie ta wysokość, którą policzyliśmy, a A W' i A E możemy policzyć z faktu, że to A D to jest to A D, które jest wysokością podstawy, czyli wysokością trójkąta równobocznego. No i teraz powstaje taki piękny wzorek, który wrzucamy do wzoru na objętość i voilà, mamy rozwiązane zadanie.